Dzień dobry, nazywam się Kasia Sierżant i jestem instruktorką hoop dancingu. Chciałabym Was wszystkich zaprosić serdecznie na warsztaty 3 maja, które przygotowałam dla osób początkujących. Na warsztatach nauczymy się podstawowych trików, które później będziecie mogli użyć sami we własnej praktyce w domu lub jeżeli zakochacie się w hoop dancingu tak jak ja, zapraszam na zajęcia do Chatki Żaka, które prowadzę tam co miesiąc. Nauczymy się podstawowych ruchów na talii, na biodrach, na kolanach, być może podnoszenia hula do góry, ruszania się z hula hopem i tańca do muzyki. Nauczę Was także przenoszenia hula z pozycji na ciele do pozycji poza ciałem, paru trików na rękach, a także pomyślałam o tym, że nauczę Was jednego cyrkowego triku, którym będziecie mogły zaszokować swoje rodziny, typu wkładanie ręki do kręcącego się hula. Być może zainspirujecie nawet swoje dzieci, aby ćwiczyły hula hop razem z Wami. Zapraszam jeszcze raz serdecznie na warsztaty hula hopa dla początkujących 3 maja. Więcej informacji na stronie Lublin Hula lub proszę napisać mi e-mail na lublinhula@gmail.com. Zapraszam!